Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.
Dzięki, dzięki panie Grochu, jakoś żyje się po trochu, lecz pietruszka z tą jest gorzej.
A to feller.
Blada, chuda, spać nie może. No dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witajcie w kuchni. Przechodzimy z zakupami. Jeśli słyszycie takie dziwne skrobanie, to mój mąż Radosław wspaniały właśnie skrobie <laughs> ziemniaki.
Jajka.
Czekajcie, tylko usunę tutaj karmelunki i opakowanie po Doritosach. Wyciągałam z lodówki, nie jadłam, chociaż mam wielkie chęci, ale nie jadłam, bo nie mam. Zakupy. Radosław był znowu na zakupach i był w polskim sklepie też, tak? Był w polskim sklepie, także może pierw Wam pokażę, co tam dobrego kupił w polskim sklepie. Same słodkości, Radek?
Tak?
No nawet nie wiem, czy to pokazywać.
Pokazywać.
Dobra, pokazujemy same słodkości. W sklepie polskim Haribo?
Tak, bo nigdzie nie ma, w Anglii nie ma samych misiów. Nie wiem, czy zauważyłaś.
Nie zauważyłam, bo ja nie kupuję Haribo.
Jest Starmix albo są kwaśne, bo kupiłem, a zresztą zobaczysz potem. Nie ma samych misiów, a ja lubię misie.
Misie, misie, no to dobra, mamy misie. Później, drodzy moi, mamy paluszki. Wiecie co, ostatnio z Radkiem mamy taką fazę, że Radek kupuje takie, znaczy teraz akurat kupił inne, ale kupował taki miks w takiej tubie i tam właśnie były paluszki i precelki. I ostatnio właśnie rozmawiałam z moją mamą, rozmawiałyśmy o paluszkach, że nikt nie lubi paluszków, dopóki nie zacznie, wiecie, ich jeść. I jak zaczyna jeść, to to po prostu leci. I naprawdę leci. Jak nigdy nie jadłam, tak zaczęłam jeść paluszki. Już sama wyglądam jak paluszek. Albo bardziej jak paluch, albo kciuk. <laughs> Ale dobra, mniejsza z tym. Później, moi drodzy, mleczko łaciate, a mleko łaciate... Aha, no to dobra, wysyłam. Sorry, piszę list akurat do kogoś i dałam do potwierdzenia komuś, kto tą osobę zna i mogę wysłać, zatwierdzone. Także, moi drodzy, mleko łaciate, bo będę robiła wafle. Nie wiem, czy wam w ostatnich zakupach pokazywałam, a nie, nie nagrałam zakupów. Byliśmy w polskim sklepie i kupowaliśmy jakieś tam rzeczy. I właśnie też kupiłam wafle, także będą wafle z kremem kakaowym, kto lubi.
Też się nie mogę doczekać.
Ale to 12 godzin się czeka później.
No nie żartuj sobie! To zrób szybciej, poczekamy 3. Tyle mogę wytrzymać.
Także będę coś robiła takiego totalny powrót do przeszłości.
Pamiętasz w sklepie, jak mieliśmy te wafle?
No ale to były tofi.
Jak karton, nie, czekoladowe, jak karton sam zjadałem.
Ty nawet brałeś chyba karton sobie, ale zobacz, jaki byłeś szczupły wtedy.
Wstyd Wstyd się przyznać. Ciekawe czemu. Może miałem ten. Tasiemca.
Jezus, może zdrowszy byłeś. Supermaxy na jakiegoś głoda.
Później,
No właśnie sobie zjem chyba, bo jestem głodny strasznie.
moi drodzy, serki wiejskie, 0%, tak? Nie, 3% tłuszczu. Także mamy dwa serki wiejskie, uwielbiam. Kochanie, włóż mi je od razu do lodówki, bo ostatnio jak wyciągnęłam, też niby od razu włożyłam do lodówki, ale wiecie, jak są przez chwilę w cieple, albo nie wiem, czy to było u nas w ciepłym, czy gdzieś w aucie, czy gdziekolwiek, że są takie zbite i jest woda i nienawidzę tego, po prostu nienawidzę tego. Paprykarz szczeciński, seko. A co takie ciemne opakowanie?
Przeterminowane pewnie. Inna firma była.
No widzisz, ja za każdym razem mówię, żeby zrobić...
Bo tam brand z Grala było.
Ja za każdym razem mówię, żeby zrobić w Thermomixie. Nie zrobiliśmy. Ponoć jest bardzo dobry.
A co na mnie krzyczałaś dopiero co?
Tylko że ja wiem, ale w Thermomixie wychodzi duża porcja.
Kiedy, przyznaj się, co zrobiłaś?
Tak, no gdzie Thermomix? Boże, gdzie Thermomix? Tu. Gdzie paprykarz?
Paprykarz.
Dalej zauważyłam, że mam braki w słownictwie.
COVID.
Dzisiaj właśnie skręcałam vloga i po prostu byłam w szoku. Myślałam, że już mi przeszło, ale widzę, że nie przeszło. Tak, także paprykarz. Drugie mleko w proszku? Tam tylko 200 gramów chyba trzeba, czy ile?
Oj, no to zrobisz, jak będą dobre, to zrobisz jeszcze raz.
No to już plan jest. Dobra, drugie mleko w proszku. Kto pamięta z Was takie niebieskie mleko w proszku i jadł łyżeczkami, aż się cała buzia zaklejała?
Super.
Boże, kochałam. Wiecie co, zaraz wrócę, bo muszę tego maila wysłać. Dobra, już jestem z powrotem i jest też coś dla mnie, czyli chałwa. Uwielbiam, uwielbiam chałwę i nic nie lubisz chałwy i dzięki Bogu opa, lubisz?
A to dla mnie jest. Lubię po Grecji.
Po Grecji Radek polubił, jak nie lubił, jak się dziwił, czemu ja jem chałwę, to po Grecji polubił. Dzięki Bogu opakowania chałwy robią się coraz mniejsze. Także tyle dobrego. Dalej, moi drodzy, mamy tutaj pomidorki takie niby polskie, tak?
One hiszpańskie są, ale one są naprawdę smaczne i pachnące.
Smaczne i pachnące jak kwiatki na łące. Mleczko zagęszczone, ulubione mojego męża i koreczki z ogórkiem.
Ale tylko czekoladowe.
O, kto będzie jadł koreczki z ogórkiem?
Ty?
Ja, kochanie, lubię ten na jeden raz takie spicy, pikantne.
No to ja zjem. Raz na rok.
Raz na rok ty jesz, no.
Akurat w tym roku jeszcze nie jadłem.
Ja tamte też jem raz, dwa razy w roku może jem. A ostatnio nie kupiłam, nie? No dobra, mniejsza z tym. Także takie są zakupy z polskiego sklepu. I teraz mamy trzy siaty zakupów z Aldika.
Czekaj, ja ci podam ogórek.
Proszę. Dobra, ogórek.
Okrągły.
Ale fajne, do ćwiczeń.
Tak? Słyszałem, że mięśnie kegla się fajnie ćwiczy takim czymś.
Nawet tego nie puszczę, bo gadasz głupoty. Nawet nie chcecie słyszeć, co ten mój mąż tutaj mówi, także dlatego nie puściłam tego, co mówił, ale no, nawet nie mów dalej, bo to będzie wycięte.
Bo ja nie wiem, co to jest. A co? Aha.
Tamto. To będzie, ale tamto wytnę.
Mięśnie... Aha. A, to ja już wiem, do czego są mięśnie. Te mięśnie.
Dobra, moi kochani, dalej mamy pieczareczki białe i nie wziąłeś organicznych, zawsze braliśmy organiczne.
Bo nie było.
Nie było? Falafele, bo ja robię takie rzeczy przecież. Ja jak chcę, to robię takie rzeczy.
Ale nie chcesz, to kupiłem.
Także mamy tutaj falafele w stylu mediterrańskim.
Jakim?
Mediterranean style.
Później mamy truskaweczki.
Mediterranean, czyli śródziemnomorski.
Tak. <laughs>
Powiedz to. No, powiedz.
Co? Śródziemnomorskie.
A zrób zeza.
Mamy truskaweczki. Mamy, moi drodzy, łososia już <clears throat> w przyprawach z pietruszką i z cytrynką. Taki o, takie dwa fileciki. Później mamy, drodzy, mamy kiełbaski. Te kiełbasy można mrozić. Dzisiaj żeśmy je jedli, były paskudne, nie zjadłam w ogóle.
Nie, nie, to nie są te.
Te są na żywca można zjeść, tak?
To były tej, McCartney.
Aha, to, ale już były chyba za długo, bardzo długo.
Ale my mieliśmy no, a te są mokre w środku.
Bo czyścimy cały czas zamrażarkę, także mamy takie kiełbaski na... Już chyba nie ma żadnych kiełbas w zamrażarce, nie?
Nie, nie ma nic.
To super, także takie kiełbaski teraz z Radosławem mamy, dzisiaj mieliśmy pierwszy dzień wolny, jutro, pojutrze i jeszcze pojutrze. Wzięliśmy sobie jeszcze jeden kolejny dzień, wzięliśmy sobie razem taki dłuższy weekend.
Długi weekend.
Super, co? Nie robiliśmy tego...
Tak. Uhuhu.
Nigdy tego chyba nie zrobiliśmy.
Długich weekendów? Nie, robiłem. Przecież już raz brałem jeden piątek wolny. Mieliśmy już jeden długi weekend.
W tym roku?
No i coś robiliśmy, już nie pamiętam co.
Tak, w każdym bądź razie mamy takie kiełbaski. A jeszcze mówiąc o spędzaniu czasu razem, to dzisiaj w Anglii Jet2, taka jedna firma, jedna z większych firm podróżniczych, tak? Z biur podróży, o tak powinnam powiedzieć, odwołała wszystkie wakacje do 24 czerwca.
Turystyczny.
Co ty wąchasz moje steki? Ja chcę jeden, nie nastawiaj dwóch znowu.
No co mam zrobić?
No nie wiem, zjem...
Ale zobacz, jak to ładnie pachnie.
Jezu, myślałam, że to jakiś pleśń. No, ja ostatnio to jadłam, smakowało jak prawdziwy stek. Chyba że ty będziesz jadł takiego steka.
Nie. To zamrozić drugiego?
Później... Zostaw, może na dniach, może jutro zjem albo zrobię sobie takiego burgera, nie wiem, czy coś w tym stylu. Później, moi drodzy, serek mozzarella i serek mascarpone. No, chyba mój mąż coś chce, jakiś sernik albo coś w tym stylu.
Nie wiem.
I serek mascarpone, to można
Ja widziałem, że w lodówce nie ma, to kupiłem.
od razu dać do góry do lodówki, bo ostatnio robiłam porządki i na górze jest, kochanie, na górze jest nabiał.
Tu jest ricotta tylko.
Proszę to od razu tam włożyć. Tu, proszę, to na wierzch też tam przytam.
A jest jeden mascarpone.
Później mamy awokado, dwa. Ktoś ostatnio pisał, że jest awokado luzem w Aldiku. U nas nie ma chyba, co?
Nie, nie widziałem ani razu.
Czekolada z orzechami, ja kupiłem zwykłą, bo chcę... A, to dzisiaj jak będę robiła wafle, to nie będę robiła
Tak. Deserku?
deserku czekoladowego. Robię ten deserek czekoladowy, mus czekoladowy już chyba 5 miesięcy, ja tego nie dźwignę. Dźwigniesz mi to tu?
Proszę.
No i moi drodzy, później mamy papryczki. Papryka zawsze musi być. Od razu ląduje w paprykowni. Jabłuszka to są oczywiście Pink Lady, najlepsze.
Nie.
Chociaż...
My zawsze galę kupujemy.
Nie, gale zawsze kupuję, przepraszam, gale zawsze kupujemy. A czemu te kupiłeś?
Bo nie było gali.
Jaffa Cakesy to jest... Co ty się przewraca?
Przewracam się.
To jest Radosława przysmak. Dzisiaj właśnie oglądałam pokowidowe jakieś te... Pokowidowe No to jest jedno obciążenie, że nie mogę zupełnie myśleć, że tak mi brakuje słów, że szok.
Zdrowotne problemy? Pieprz widziałaś gdzieś?
Jaki do mielenia?
Nie, taki zmielony.
To nie wiem. I właśnie było zachwiania równowagi. I ja ostatnio dosyć często to mam, ale myślałam, że wiecie, no nie przykładałam do tego zupełnie uwagi. Zaczęłam się trochę martwić, nie, bo mówiłam, kurde, w ścianę weszłam, wiecie, idę gdzieś tam, w próg wchodzę, w coś tam wchodzę, albo tak o robię i tak już trochę zaczęłam się zastanawiać, co jest grane i właśnie dzisiaj w telewizji zobaczyłam, że to też może coś takiego być,
To ja też tak mam.
także super. No ty też, ale ty masz dużo mniej ogólnie.
Jak? Ale to jak wypiję tylko.
Pomidorki, takie małe, piccolo, mixed baby plum tomato. No nie są to piccolo, tak sobie wymyśliłam. Także takie. Mam dobry humor. Wiecie co, nie nagrywałam przez tydzień czasu.
To dlatego masz dobry humor?
No bo wzięłam kamerę, nie wiesz dlaczego mam dobry humor pewnie, bo tam coś ten, ale... Aha, to do falafeli wziąłeś...
Tak. Placuszki. No, myślałem, że zrobimy ten jutro może. Ja zrobię sobie z... Nie wiem z czym, nie wziąłem mięsa żadnego. Ale to jestem głupi.
Na straganie w dzień targowy takie słyszy się rozmowy. Tam też był por. Ja byłam na tym przedstawieniu, bo ja jak byłam w przedszkolu lub w szkole, to zawsze brałam udział w różnych przedstawieniach i byłam...
Porem?
Ale kim ja byłam? Ja byłam tym, co mówił dzięki, dzięki panie Grochu, jakoś żyje się po trochu, lecz Pietruszka z tą jest gorzej.
A to feller.
Blada, chuda, spać nie może.
Ale
To była moja rola.
trochę aktuj trochę, a nie.
Orzeszki solone. A, ja to nienawidzę.
Kwaśne.
Kwasoty. Lubisz to?
Nie wiem. Miałem ochotę.
Patrzcie, zobaczcie znowu na tendencję zakupową Radosława. Pojechał beze mnie, a wziąłeś moją kartę, czy nie?
Nie.
I widać o ile więcej słodyczy.
To było w ofercie akurat.
A co tu się stało? Jezu, myślałam, że nagrywanie się skończyło. <laughs> I to jest, moi drodzy... A tu bacon jest.
No.
Ja myślałam, że to jest bekon, kochani.
Cured i zmaturowany.
Ciastka custard, czyli
Nadziewany.
takie nadziewane kremem waniliowym chyba, nie? To jest przeważnie waniliowy. Powiem Wam, że to są bardzo, bardzo angielskie ciastka u mojej cioci i ogólnie u osób takich starszych, u Anglików zawsze takie ciastka są w domu, moim zdaniem. Gdzie nie byłam, czy u cioci, czy u kuzynki, czy u znajomych, czy gdziekolwiek, jeżeli ktoś jest tej narodowości, to przeważnie takie ciastka w domu ma. Później, moi drodzy, ja pierdzielę, rice cake'i w czekoladzie, czyli takie ryżowe wafle pokryte czekoladą z jednej strony. Bardzo dobre. Jeśli chodzi o dietę Slimming World, to jeden ma 4 syny, także nie jest tak źle.
Później... Szaleństwo.
No i widzisz, i tu nie ma misiu.
Później znowu Haribo.
Tu są misie, ale są zmiksowane z innymi.
No są. Ale wiesz co, ja zauważyłam, że kiedyś już też kupiłeś takie misie i trochę miałam od ciebie misi i mi w gardle one stają. Bardzo często się krztuszę przy nich. O, widzę zapasy na 3 tygodnie. Prosełko. Winełko. Zależy na co Jola by miała ochotę. Ale ostatnio znowu kiedy byliśmy? A nie, no wiesz co, w sumie byliśmy przed świętami. Ile przed świętami byliśmy? Tydzień?
Oj, nie wiem.
Na zakupach?
Nie wiem, nie powiem ci, nie mam pojęcia.
No nie, no w sumie znowu bardzo długo, bardzo rzadko jeździmy teraz na zakupy. Moi kochani, zdrowy, Boże, surowy imbir, bo do curry i innych takich przypraw musi być. Kolejne orzeszki solone. Kolejny przysmak mojego Radosława.
Oj tam, oj tam.
Cała ta strona.
Dobra, bo ja już dla ciebie obiad mam.
A dla siebie?
No, dla mnie to stek będzie, ale...
Cała ta strona zawalona słodyczami. Malinki. Już myślałam, że jakaś pleśniawka, ale nie. Malinki.
A jaką sałatkę chcesz do tego?
Pistacjowe, najlepsze. Te to nawet ja wsuwam. Chili. Radek robi steki. Dla mnie zwykłego, a dla siebie prawdziwy kawał wołowego steka. Ale chciałam jeść razem, oczywiście nie będziemy razem jedli.
Będzie.
Czekoladka Terry's. Ktoś ostatnio mówił, że też są dostępne w Polsce w Deals. Mogłabym mamie powiedzieć tak naprawdę. Deals? Ja nie znam tego. Deals? To ktoś pisał?
Nie wiem.
Deals. Że jest to dostępne w tym sklepie, ale ja nie wiem, czy u nas jest taki sklep. Ja nie znam takiego sklepu. U nas w Lubsku to tam mało co jest. Wafle. <laughs> Radek, całe zakupy to słodycze.
No to co? Karmelowe to jest na
Wafle karmelowe, takie co się kładzie na kawę albo na herbatę i wiecie, to się nagrzewa i robi się mięciutkie i takie ciągnące.
herbatę.
U mnie w pracy jadła to dziewczyna na zimno i dawała mi, częstowała mi i też jadłam na zimno i były smaczne. Boże. I było na zimno smaczne. Mleko zwykłe krowie, 3,2. Szczypior, z mojego szczypiora, wiecie co się dzieje? I nic z tego nie będzie z tego tu, nie?
Nie wiem.
No ile to już czasu trwa? Och. Zobaczcie, ile to czasu trwa. Tylko jeden tutaj takie coś puścił i to już jest w takim stanie wegetatywnym przez ostatnie 2 tygodnie.
Czekaj, bo ja szybko muszę ci szybko pomidorka pokroić.
O, kolejny będzie puszczał. No ale przecież to bardzo długo trwa. Umyć.
Też.
Umyć i pokroić.
Daj cebulka kawałek.
Mięso mielone z indyka, 7% tłuszczu. Radek, ostatnio mówiłam Wam już dawno temu, przestał zupełnie jeść kurczaka. Nie je kurczaka absolutnie, tylko i wyłącznie indyka. Nawet właśnie jeśli ma chęci na jakiś taki curry albo coś takiego, to zastępujemy jemu mięsem z indyka. Myślę, że jest to zdrowsze. Czekolada.
Chili, ale dużo chili kupiłeś. Co kombinujesz z chili?
Nie, no ty ostatnio robisz jakieś.
Ja ostatnio robię eksperymenty, Boże, uwielbiam. Ja...
A ja nie mogę jeść ostrego.
Ale nie robię bardzo ostrego przecież.
No ale widzisz, kiedyś mogłem jeść wszystko, a teraz...
Po prostu się zmienił, ktoś dobrze napisał, zmieniły ci się gusta. Banana nana, ale fajne byłyby takie kolczyki. Wow.
Jezus.
Ale zobacz na wakacje.
Tak, Princess Consuela Banana Hammock.
Ale ładne. Chciałabym takie kolczyki.
Dobrze, to zostaw je, zostawimy na wakacje i będziesz nosić.
Dobrze. To tak zrobimy.
I sama polecisz.
Kiedy ja polecę na te wakacje? Szparagi, szparagi, szparagi.
Po salonie polecisz, odkurzaczem. O.
Po salonie odkurzaczem. No nie, odkurzacz już teraz sam lata. Nawet to mi zostało zabrane. Boże, w mordę! I ostatnia torba. O, jaki ty jesteś dobry. Wiecie, jak on mnie słucha? On mnie tak słucha, że nie macie pojęcia.
Klamerki.
Klamerki, moi drodzy. Ostatnio myślałam o klamerkach, żeby kupić drewniane, ale kupiliśmy w zeszłym roku drewniane i wiecie, jak zostawisz na trochę na dworze, one zaraz pleśnieją i robią się z nimi niefajne rzeczy, także tamte wszystkie poszły w cholerkę, a mamy takie. Jajka, takie 12 Free Range Eggs. Później, moi drodzy, łosoś taki,
Alpejski?
jak to się, łosoś wędzony.
Wędzony.
Dalej, moi kochani, rabarbar, ziemniaczki, zawsze te same, mówiłam wam, zawsze kupujemy te same ziemniaki, one są dobre do wszystkiego, do gotowania, do smażenia, właśnie teraz frytki, Boże, jakie brązowe, do gotowania, do smażenia, do wszystkiego. Czerwona cebula, zwykła cebula, ser, moi drodzy, oczywiście dojrzały, kolejna czekolada. Ja z ostatnich czekolad nie zjadam ani kawałka, nie?
Nie.
I tutaj, moi drodzy, już jest końcówka końcówek, czyli kolendra. Mamy też tutaj orzeszki pistacjowe. Orzeszki pistacjowe.
Pistacje, nie orzeszki. To nie są orzeszki właśnie.
Mamy... To nie są orzeszki pistacje?
Pistacje nie są orzeszkami. To są liście przecież. Tak mi się wydaje.
Ty jesteś liść.
No trzeba poczytać, ale mi się wydaje, to nie są orzeszki.
To są orzeszki. Oczywiście, że to liście. Liście to ty sobie możesz przewiązać w pasie.
Zaraz przeczytam, ale pistacje nie są orzeszkami.
Cytryna niewoskowana i, moi drodzy, ser halloumi. Bardzo długo nie dam sałatki z serem halloumi. A kupiłeś mi jakąś sałatkę taką właśnie?
Nie, żadnej.
Na ogrodzie rosną.
No jeszcze właśnie nie rosną. I takie są zakupy.
Szklarni, nie?
Nie wiem, ile zapłacił w polskim sklepie, ale tutaj zapłacił 87,88.
90 funtów. W polskim 15, bo mi odjęli 5.
A w polskim 15. Także bo mamy polski sklep, gdzie za jakieś tam zakupy co ileś tam razy odejmują po prostu pieniążki. Także tak, takie zakupy. Na pewno Wam będę pokazywała, co dobrego gotuję. Tak się zastanawiam, czy nie pokazać na szybko, jak będę robiła te wafle, jak to zrobić. Jeśli lubicie, to sobie zrobicie, wiecie, nie trzeba oczywiście w tym.
Oczywiście, że pokażę.
Także pokażę i piszcie, czy robiliście takie wafle, czy jedliście, czyja to jest przeszłość. O, może w ten sposób. I co? I wsio. Akurat obiad gotowy, także lecę. Dziękuję za oglądanie. Do następnego razu. Buziaki. Pa, pa, pa!
Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.